Dzień dobry, życzymy dobrej środy, życzymy dzisiaj razem z Karoliną Kaim i zapraszamy na kolejny odcinek z naszego cyklu o nieruchomościach premium. Jak na nie patrzeć, jak nimi zarządzać, jak je kupować, no i jak je sprzedawać. I dzisiaj trochę o tym. A przypominam tylko, że w poprzednich naszych odcinkach mogliście posłuchać o tym, jak ważna jest lokalizacja dla nieruchomości premium i czym to premium tak naprawdę jest. A dzisiaj, kiedy sprzedawać premium i czy dobra oferta to wystarczająca motywacja. Zapraszamy. Partnerem audycji jest finne.pl. To platforma, dzięki której firmy łatwo znajdują miejsce na kolejne biuro, coworking lub magazyn. Tylko zweryfikowane oferty z bezpośrednim kontaktem do właściciela. Szukasz biura? Wejdź na finne.pl/cosmopolitans i zobacz selekcję najlepszych miejskich biur w 5 kluczowych aglomeracjach w Polsce przygotowaną dla słuchaczy podcastu. finne.pl/cosmopolitans. Karolina, a jak twoje doświadczenia z Finne?
Super, strasznie mi się podoba, że ten serwis jest niebywale transparentny. I myślę, że to głównie dzięki temu, że za poprawność danych odpowiadają właściciele i to do nich prowadzą kontakty. Więc FINNE to dla mnie jest szybkość, łatwość korzystania i przyjemność estetyczna. Samo szukanie sprawia frajdę. To jak zakupy w dobrym sklepie z ciekawym towarem na półkach i serdeczną obsługą. Polecamy finne.pl/cosmopolitans.
Karolina Kaim, Blueprint, Natasza Kotarska, rynek premium nieruchomości, czyli to, w czym Karolina porusza się jak ryba w wodzie. Ostatnio też rozmawialiśmy o nurkowaniu, więc mam wrażenie, że Karolina lubi czasem wskoczyć na głęboką wodę w głębokie premium. <laughs> Dlaczego tak jest, Karolina? Ten rynek cię pociąga, no bo oczywiście jest już takim top of the top, to jest takie <laughs> najgłębsze nurkowanie, ale rozumiem, że jest w tym coś takiego wyjątkowego, może też ten detal, który wiem, że bardzo lubisz.
Dzień dobry. Myślę, że w rynku premium najciekawsze jest to, że fantastycznie pracuje się przy produktach, projektach, które w swojej kategorii są najlepsze. I ta możliwość powiedzenia jestem najlepszy i udowodnię to, jest takim obszarem, który dla mnie jest bardzo interesujący. Oczywiście w tym zdaniu najważniejsze słowo to było udowodnię. Bardzo prawdziwym uważam jest takie powiedzenie, przeświadczenie, że jeżeli coś jest naprawdę dobrej jakości, to de facto nie wymaga komunikacji, marketingu i o premium, prawdziwym premium nie trzeba mówić, że jest premium i nie trzeba tłumaczyć, że to premium to jest właśnie premium, więc im więcej musimy zrobić naklejek i im więcej musimy opowiadać, że jest to projekt, produkt luksusowy, tym więcej wątpliwości można mieć co do tego, Co on w sobie naprawdę ma. A prawdziwa jakość sprzedaje czy udowadnia się w momencie, kiedy klient po prostu jej dotyka. I teraz sztuką jest zrobić produkt, czy wymyślić go, czy zaprojektować, czy zbudować, czy zaprezentować. Taki, który właśnie w momencie, kiedy przyszły mieszkaniec, nabywca ma z nim kontakt, on sam wie, widzi, rozumie, że jest to miejsce ponadprzeciętne. To uważam jest właśnie fascynujące w tym rynku, że na takie realizacje można mieć wpływ.
Oczywiście są osoby, które chcą nabyć nieruchomość premium, dlatego żeby ją mieć, żeby w niej mieszkać, ale są też tacy, którzy traktują po prostu ją jako inwestycję, albo ona inwestycją może się też stać. Wiemy już, na co zwracać uwagę, kiedy chcemy nabyć to premium, tę nieruchomość premium. Natomiast przychodzi taki moment, kiedy się zastanawiamy, ok, czy to jest ten moment, kiedy należałoby sprzedać to premium, czy to jest ten moment, czy najlepiej poczekać. Domyślam się, że to jest bardzo trudne, bo przecież sprzedać można tylko raz.
Zdecydowanie sprzedać można tylko raz i co gorsza, jeżeli jest to naprawdę produkt premium, czyli najlepszy na danym rynku, to można być pewnym, że w długim terminie sprzedając zawsze się traci. Generalnie tu najbiedniejszy jest deweloper, <laughs> bo on sprzedaje pierwszy i on też w długiej perspektywie zawsze traci, ponieważ jeżeli w Warszawie średnia cena nieruchomości mniej więcej podwaja się co 10 lat, to w nieruchomościach premium jest to o kilka lat szybciej, więc można też myśleć w taki sposób, że gdybyśmy potrzymali kolejne 5 czy 10 lat, no to ta cena może będzie 2, może nawet 3 razy większa, pod warunkiem, że rzeczywiście nieruchomość cały czas jest nieruchomością premium. I tu jest bardzo prosty taki test w głowie mentalny, czyli jeżeli myślę o tym, żeby sprzedać tę nieruchomość, ten apartament czy dom, czy na danym rynku, czy w danej kategorii za te same pieniądze mogę kupić coś naprawdę lepszego. Jeżeli w głowie pojawia się pustka i znak zapytania i brak odpowiedzi, to po pierwsze dobrze, bo to znaczy, że cały czas mam najlepszy adres. Po drugie, no jeżeli chcę sprzedać, to źle, Bo nie warto sprzedawać nieruchomości premium, jeżeli nie ma się pomysłu na to, co zrobić ze środkami, które zostaną uwolnione po tej sprzedaży. Czyli kiedy warto sprzedać? Warto sprzedać wtedy, kiedy mamy pomysł na zaangażowanie finansowe uwolnionego kapitału i tu może być parę dróg, o których możemy porozmawiać.
Chętnie sobie to wyobrażę, że mam super nieruchomość premium, sprzedaję ją i mam taki pomysł, żeby na przykład kupić 3 mniejsze nieruchomości. Czy to jest dobra droga?
To raczej nie jest dobra droga, bo to jest trochę tak jak sprzedać diament i kupić worek cyrkonii. Tutaj sytuacja będzie taka, że adres czy nieruchomość, która jest premium w długim terminie, będzie zyskiwać na wartości i wiemy już przez ten nasz test, że nie ma niczego lepszego, że ciągle jest najlepsza na rynku. Zamienimy to na kilka drobnych adresów, które są nijakie, powtarzalne.
I nie mamy pewności, czy będą zyskiwały na wartości.
Nie wiemy, jak się będą zachowywać na rynku, a najważniejsze jest to, że ich jest po prostu bardzo dużo, a prawdziwego premium jest mało. Więc zamiana czegoś wyjątkowego na coś średniego, powtarzalnego zdecydowanie inwestycyjnie nie jest dobrym pomysłem.
Czyli co? Zamieniamy ewentualnie na inne premium, jeszcze większe premium, które możemy kupić powiedzmy w dobrej cenie, bo jest na przykład początkiem projektu.
Jeżeli tylko mamy przeświadczenie, że na rynku pojawia się nowy projekt, który będzie lepszy od tego, w którym mamy zainwestowane środki, to tak, na pewno warto zastanowić się nad tym, żeby sprzedać ten, który mamy, po to, żeby kupić ten, który jest lub będzie lepszy. Oczywiście znowu tutaj najważniejszym słowem jest będzie, bo musimy mieć 100-procentową pewność, że to będzie dobra zamiana, że na pewno zainwestujemy w projekt, produkt, który będzie lepszy od naszego, więc jaka jest obietnica, w czym on ma być lepszy? Czy to jest lepsza lokalizacja, czy to będzie lepsza architektura, czy to będzie inny, bardziej nowatorski, współczesny pomysł na projekt. To muszą być bardzo, bardzo silne dowody Żebyśmy na dosyć wczesnym etapie inwestycji podjęli taką decyzję, że z jednej strony sprzedajemy coś, czego możemy dotknąć, być może mieszkamy tam albo wynajmujemy to od bardzo wielu lat i już możemy obserwować ten wzrost wartości kapitałowej. No i podejmujemy taką decyzję, że sprzedajemy, bo kupujemy coś, co daje nam znacznie większą, lepszą obietnicę. Jeśli ona się nie spełni, to znaczy, że <laughs> nie była to trafiona decyzja inwestycyjna.
No <laughs> właśnie. A tak naprawdę dlaczego warto sprzedać premium
Ja myślę, że tak naprawdę to są tylko może ze dwa albo trzy dobre powody. Pierwszy, oczywiście najbardziej banalny powód jest taki, że potrzebne są pieniądze na tak zwane życie i oczywiście tutaj różne koleje losu mogą się przydarzyć, więc jeżeli jest taka sytuacja, że trzeba sprzedać nieruchomość, która de facto jest formą takiego kapitału zabezpieczenia na <clears throat> jakiś gorszy, słabszy moment. Jeżeli ten moment przychodzi, no to oczywiście zamieniamy nieruchomość na środki, które są nam potrzebne. Jak najbardziej jest to w pełni uzasadniona decyzja. Natomiast jeżeli nie potrzebujemy tych pieniędzy na bieżące funkcjonowanie, to jedną z motywacji, która jest w pełni zrozumiała, jest na przykład chęć wyjazdu za granicę, czyli przeprowadzam się zupełnie do innego kraju. Tym, w którym mieszkam obecnie, nie zamierzam zostawiać żadnych inwestycji, żadnej przeszłości mojego życia. I faktycznie to jest na pewno dobry powód do tego, żeby po prostu wszystko sprzedać, uwolnić środki i zainwestować je gdzie indziej, w innej lokalizacji, zacząć od nowa.
w nowe życie?
Nowe życie, nowe inwestycje, nowe premium. Kolejna dobra motywacja to taka, kiedy faktycznie mamy jakiś super pomysł na nowy biznes. Jeżeli chcemy kupić nową firmę, jeżeli chcemy te pieniądze, które mamy ulokowane w nieruchomości, przełożyć na jakieś nowe pomysły, które mają nam przynosić dochody, które są inwestycją biznesową, to znowu na pewno jest to dobry powód, żeby z tej skarbonki w postaci nie świnki, tylko dużego apartamentu te pieniądze wyjąć i przełożyć na nowe pomysły inwestycyjne. No i ostatni motyw, od którego zaczęłyśmy, to właśnie wtedy, kiedy możemy kupić naprawdę lepszą nieruchomość, być może za granicą, może niekoniecznie w tym samym kraju. Czyli jak to podsumujemy, To właściwie tych powodów jest 3 albo 4 takich, które
Ale to są mocne powody. <laughs>
to są mocne powody, ale co najważniejsze, to są dobre powody, bo sam fakt tego, że dostaliśmy dobrą ofertę, okej, to cieszy, jest takim docenieniem,
Tak, nadal jestem, ta nieruchomość nadal jest premium, co jest ważne, nadal jesteśmy tutaj docenieni.
ale póki nie zaakceptuję tej oferty, to ona jest taką atrakcyjną wyceną mojego majątku, czasami trochę mnie, czasami jest komplementem. Kupiłam taką nieruchomość, która kosztowała X, a teraz mam ofertę na 3X. No super się z tym czujemy, fantastycznie, ale być może warto pozostać z tym dobrym samopoczuciem, podziękować grzecznie za ofertę, wycenić może za 4x, za 5 lat, bo jeżeli nie mamy pomysłu, dobrego pomysłu typu nowe inwestycje, lepsza nieruchomość, zmiana stylu życia, rozwój nowego biznesu, to naprawdę nie warto sprzedawać, bo jak powiedziałyśmy, sprzedać premium można tylko raz, bo są bardzo, bardzo nikłe szanse na to, że kiedykolwiek ten sam projekt i jeszcze do tego w lepszej cenie odkupimy. To praktycznie się nie zdarza.
Czasem warto poczekać, też dlatego, że ta cena premium regularnie wzrasta. Jest większe prawdopodobieństwo, że będzie wzrastała cena premium niż jakichkolwiek innych nieruchomości.
Zdecydowanie, jeżeli coś jest najlepsze na danym rynku, to będzie wzrastało na wartości, szczególnie właśnie w takich sytuacjach, kiedy dzieje się jakiś niepokój rynkowy, ponieważ wtedy w sposób naturalny wszyscy patrzą na rozwiązania, które są bezpieczne, czyli można powiedzieć, że koło się zamyka, bo najbezpieczniejsze jest w przekonaniu kapitału zawsze ten najlepszy adres jest najbezpieczniejszym adresem, więc nawet jeżeli coś się źle dzieje na rynku, to te oczy i te pieniądze zwracają się w kierunku premium, czyli znowu zwiększa się popyt, podnosi się jego wartość. I oczywiście to też nie jest tak, że król jest tylko jeden, że jeżeli istnieje budynek A i nagle powstanie budynek B, to ten B się stanie ultra premium, a ten A już zostanie strącony z podium i nie będzie się liczyć. Absolutnie dobre nieruchomości to też trochę tak jak dobre restauracje, które lubią być obok siebie. Znamy z wielu lokalizacji takie ulice, gdzie restauracje są drzwi w drzwi i ściana w ściana i wszystkie są pełne.
ponieważ liczy się to, czy ta restauracja jest dobra sama w sobie i oczywiście liczy się dobre sąsiedztwo. Zawsze w premium liczy się dobre sąsiedztwo, a klienci lubią raz wejść przez jedne drzwi, a raz przez drugie drzwi. I tak samo w rynku premium bardzo często właściciele, którzy mają jeden dobry projekt, czy apartamenty w dobrym projekcie, jeżeli pojawi się kolejny, to zdywersyfikują sobie kapitał i będą mieli i w jednym, i w drugim. Czyli zdeklasować nieruchomość premium jest bardzo trudno, można natomiast uzupełnić rynek o kolejną nieruchomość premium. A to, co ma największy wpływ na zdeklasowanie premium, to jest naprawdę sam sposób zarządzania tą nieruchomością i to wspólnota i właściciele w długim terminie mają największy wpływ na to, czy wartość tego premium będzie się utrzymywać, czy też nowy projekt, który nie tylko dobrze zaprojektowany, ładnie obiecany na rynku, będzie później wyśmienicie zarządzany, faktycznie pokaże, że przez zarząd jest w stanie zaoferować znacznie wyższy styl życia 3 ulice dalej.
Polecamy Wam nasze wcześniejsze odcinki z cyklu Nieruchomości Premium, bo tam Karolina bardziej szczegółowo opowiada o tym, jak zachować premium cały czas. No są takie momenty, w których rzeczywiście mamy wątpliwość, czy to premium zostanie premium. Są takie też momenty kryzysowe na świecie, w Polsce i tak dalej. Ale wbrew pozorom okazuje się, że to premium nie traci swojej ceny, nawet w trudnych momentach, ale o tym <laughs> porozmawiamy następnym razem, więc bądźcie czujni. Za jakiś czas wrzucimy nowy odcinek z naszej serii, a teraz oczywiście zapraszamy Was na różne nasze miejskie wycieczki z różnymi naszymi bohaterami. A dzisiaj bardzo Ci dziękuję. Kolejna dawka dobrej wiedzy.
Dziękuję.
Do usłyszenia.